Witamy wszystkich naszych widzów kanału YouTube.
Ahoj.
Ryba i Misiek na Moto. Odwiedzili nas widzowie z Pilzna.
Pilsen, Česká republika. My viděli všechny kanály jsme viděli, Španělsko, Portugalsko a nyní jsme v Polsku na dovolené a dovolili jsme si navštívit Ryba i Míšek na moto.
Nie wiem, jestem naprawdę, wyobraźcie sobie, za rybę zawołamy przez okno, żeby wyjrzała, ale goście z Czech zrobili nam taką niespodziankę. I jeszcze z żonką przyjechał, która się nazywa?
Petra, Petra, ahoj.
Petra, żona
Já jsem Jaroslav.
Jarosława. Przyjechali do mnie Afryką, zaraz podejdziemy, zobaczymy Afryczkę. Pokazałem im, jak żeśmy tutaj ugościli motocyklistów u nas na ślubie naszego syna. Także sprezentowałem im nasz kubeczek, Ryba i Misiek na Moto z kanału i daliśmy im wlepki i na pewno się zobaczyli. Dali nam swój adres, telefon i naprawdę jestem mega wzruszony. Pozdrawiamy Czeską Republikę.
Děkujeme, zdravíme Polsko, Polsko.
Zdravíme Polsko.
Pozdrawiają Polskę. My też często, bardzo często wyruszamy za granicę do Czech. Jeździmy, no byliśmy w Pradze, byliśmy w Libercu, jeździmy do Piekielnych Dołów, które znają. Znacie Piekielne Doły oczywiście.
Známe Pekelný doly.
Tak, to są słynne wasze kultowe.
Dneska jsme tam byli.
To teraz w niedzielę. Czy kiedy?
Teraz jsme jeli okolo, dnes.
Aha. Okej. Także pozdrawiamy wszystkich widzów, uczestników oglądania kanału Ryba i Misiek na Moto i do zobaczenia na trasie. A z wami do zobaczenia w Pilźnie.
My zveme do Plzně.
A v Plzni, zveme do Plzně.
Zveme do Plzně.
Ahoj, ahoj.
Ahoj, ahoj.
Aho! Podeszliśmy teraz do Afryczki, naszych przyjaciół z Czech. Zobaczcie, jaka Afrika Twin. To jest chyba 1000 pojemności, nie?
1100, 1100.
1100.
Jo, automat, full automat.
I to jest w automacie? Automat. No, także śpią tutaj u nas w lokalnej cichej wodzie, w agroturystyce. Także jeszcze raz, naprawdę jestem... Brak mi słów.
Nás to těší.
Naprawdę.
Nás to těší, nice to meet you, Ryba i Míšek na moto.
Cieszę się naprawdę. Jeszcze dwa słowa chociaż dla
Nice to meet you.
Pojď na česky.
nas. <laughs>
Moc se nám tu líbí u vás, děkujeme za přijetí.
No super, no super.
A těšíme se na vaši návštěvu v Plzni.
Těšíme se na vás v Plzni.
No. Kończąc tutaj to spotkanie na kanale, my tutaj sobie jeszcze pewnie zaraz porozmawiamy, ale do takich chwil warto żyć. Dla takich chwil warto żyć. Jak się spoznaje takich ludzi, bo ja tutaj z Polski parę rodzin poznałem przez to, że mamy kanał, ale z Czech pierwsi. Pierwsi jesteście. Dobra, kończymy te wygłupy z kamerą i teraz tak na spokojnie.
Pa,
Těšilo nás.
Hej.
ahoj.
Dawaj, pozdrawiamy. Pozdrawiamy naszych widzów z Pilzna z Czech. Ahoj!